O poranku 28 sierpnia oczywiście we Wrocławiu troszkę deszczowo. Co można powiedzieć, mimo wszystko niektóre kwiaty widać bardzo ładnie. Między innymi też na mojej robini szczeciniastej widać drugie kwitnienie. Słońca za bardzo nie ma, ale jako tako powiedzmy, że coś tam będzie widać. Także przede wszystkim chciałam pokazać dzisiaj karnawał w Wenecji. Dokładnie to. To są cudowne wilce Iponema, Iponomea. Takie cudnobarwne, pręgowane. Czy właśnie Carnival di Venezia. Kupuję je już drugi rok. Zazwyczaj są na przykład na Allegro dostępne. Piękne. I właśnie one... Oj, komary, przepraszam, muszę jednego strząsnąć. Niestety tutaj po deszczu dużo lata komarów, więc kupuję je bez problemu na Allegro, ale co chcę powiedzieć, że to już zaobserwowałam, tak jak mówiłam ostatnio, że ewidentnie one na tej chłodnej pogodzie czy o poranku, wieczorem się właśnie rozwijają i są dużo piękniejsze. Natomiast na stanowisku słonecznym, oż Holender, komary mnie trochę atakują, więc pewnie będę się streszczać, ale złośliwe. Uż, kurczę, chyba długo nie wytrzymam dzisiaj. Pokażę też kannę, która kwitnie mi już, no chyba drugi czy trzeci miesiąc. Co tu jeszcze? Po mojej bardzo cienistej stronie, bo ogródeczek jest po cienistej, kwitną mi hortensje bukietowe, to są Limelighty i Skyfall. Tam z tyłu chyba jest Skyfall. Większość jest Limelightów, kwitnie, ale kwitnie bardzo, można powiedzieć, ostrożnie, bez tego efektu wow. Natomiast bardziej w słońcu kwitną dwie Vanilla Fraise i one już tutaj kwitną troszkę lepiej. I ta druga jest tam w oddali, też nie najgorzej. Też w takim cieniu kwitnie mi Budleja Dawida, gdyby kogoś interesowało, czy kwitnie w cieniu. Może pewnie nie tak, jak mogłaby w słońcu, ale całkiem sobie radzi. Ketmia syryjska, też ciekawe, że jak jest właśnie taki poranek chłodny, o też te kwiaty można tutaj zaobserwować. Oczywiście tutaj widać jeszcze gdzieniegdzie Holender, ale <laughs> komary tną, chyba będę się streszczać, nasturcję.
No, nawet wyrosła mi jedna cynia, jak wiadomo, cynie kwiaty to są, oto już owoce rugozy, to są kwiaty raczej lubiące słońce. No i koncert wilców, proszę. Zasadzone z nasion, zasiane, czyli nie sadziłam wcześniej, bo ja nie mam żadnej szklarni ani innych możliwości, więc po prostu wprost tutaj do nic. Koncert, prawda, wilcowy o poranku. Aż komary latają, oszaleć można. Begonia. Też te wilce wszędzie po prostu dają tutaj wow popis. Tak samo mimo pogody deszczowej nasturcje radzą sobie świetnie. Mało o tej porze kwitnie mi klematisów, praktycznie resztka mandżurskiego, <laughs> może, że tak powiem. Powoli objawia się drugie kwitnienie róż, ale bardzo jakoś powoli. Rzeczywiście widzę, że niektóre mają pąki. Cały czas kwitnie nieustannie, nieustająco ta malwa drzewiasta, z czego się cieszę. Oczywiście jest pełno różnych struktur, liści, tego mam dużo w ogrodzie, ale zawsze chciałabym więcej kwitnienia, więc mieczyki też widzę, że nie najgorzej. No i ten żelazny, czyli pięciornik krzewiasty, żółty, biały. Tutaj jest ta druga vanilla fraise, hortensja. W donicy hortensja to jest chyba bombszel, coś nie chce zakwitnąć, tak samo jak nie chce zakwitnąć w tym roku dziwaczek, proszę. Być może jest mu tu za mało słońca, nie wiem, ale chcę tylko jeszcze powiedzieć, że u innych kwitną już zawilce japońskie. U mnie dopiero, no wiadomo, że ja mam bardzo cienisty ten ogród i u mnie po prostu powolutku. Pierwszy, jeden na razie. Chciałabym na pewno dosadzić tych zawilców japońskich, bo uważam, że to są świetne, świetne kwiaty i naprawdę, przepraszam, komary, muszę się odganiać i naprawdę, no myślę, że się sprawdzają. Tutaj będzie kwit pewnie drugi, natomiast widzę, że też zakwitł mi w ziemi jeden wrzos już powoli, tu koło pierisa. Cały czas kwitnie róża Sunny Rose, to jest tam kolejny któreś kwitnienie, bo to jest taka płożąca okrywówka, bardzo fajna. O, widzę, że będzie kwitnienie którejś z różanek, z róż od pana Chyżego, pewnie to albo Kubana, pewnie tak, z tyłu tam werbena patagońska. Pierwszy raz w tym roku zakwitł mi, chociaż widzę, że teraz kwiaty już na tym chłodzie się schowały, dereń. To jest ten dereń z czerwonymi łodygami, które w zimie właśnie tak ładnie wyglądają, ale on się nazywa chyba, nie wiem, czy się nie nazywa biały. Podobny jest, zawsze nie mogę odróżnić, czy to jest Elegantissima, czy to jest ten właśnie drugi, ale Mniejsza już o to, w każdym razie to jest taki fajny. O, i będzie też kwitło askot, róża, drugie kwitnienie. Kwitnie cały czas mi tutaj też od tej mojej cienistej strony rdest, w sensie rdestówka, czyli rdest Auberta. To takie fallopia, pnącze podobno najbardziej agresywne, jako u mnie trzecio, cztero właściwie już letnie. No rzeczywiście chyba jest najbardziej tutaj ekspansywne. I z tyłu tu widać takie fioletowe kwiateczki, to jest powojnik, ale to jest bylinowy klematis, to jest, według mnie jest to Cassandra. To już jego pokazywałam, ale on cały czas kwitnie, więc to cieszy oko. Oczywiście tu widać czerwień pomidorków koktajlowych moich. Wychodzę z ziemi, strasznie dużo ślimaków. Teraz może dzisiaj rano mniej, ale od paru dni jest ich, jak już pada, jest ich bardzo dużo. Tu róże drift, miniaturowe w donicach, właściwie nieustająco kwitną z małymi przerwami. Wspaniały, cudowny mój wynalazek zgapiony od jednej pani tu w okolicy, czyli białobrzegi wilczomlecz, wysiewany z nasion, wpleciony również w wilce. No i będzie kwitła, jak widzę, barbula klantońska. Niestety u mnie też w cieniu, tylko tej vanilla fraise, ale widzę, że będzie kwitła, tu już pierwsze kwitnienie. Trochę ją przygłuszają inne rośliny. Oczywiście u mnie wszystko bardzo wybuje. O Jezu, jakiś ślimak okropny. Nienawidzę ich, przepraszam. Także tutaj mamy właśnie i komary, kurczę. <laughs> Nie da się po prostu tu spokojnie postać. Nawłoć samosiejka i jeszcze pokażę trąbki Milina. Nawet tutaj w altanie mi się od środka zakwit, także naprawdę mimo, że jest u mnie trochę w cieniu, może nie kwitnie tak, jakby mógł tam się wplótł w tuje, ale generalnie daje sobie jakoś tam radę. Także nawet milinek trochę kwitnie. O, jeszcze tutaj podejdę pokazać kwiat. O, piękny, prawda? Także generalnie tak to wygląda. O, tu jeszcze trąbki milinu. To jest chyba flamenco, jeśli pamiętam. Ładna, fajna odmiana. Tutaj kwiaty vanilla fraise już się zaczynają przebarwiać na lekko czerwono. No i generalnie ogród wygląda tak. Więcej zieleni, mniej kolorów. Zawsze chciałabym, żeby było odwrotnie, ale widać, nie zawsze jest to możliwe. Ale chyba nie wygląda źle. Chociaż wydaje mi się, że bardziej spektakularnie wyglądał na początku sezonu, czyli czerwiec łamany na lipiec, a później była taka przerwa. I kończę widokiem wilców. To są zwykłe wilce tak zwane, ale i tak są niezwykłe, bo są bardzo piękne. I życzę wszystkim dobrego dnia. A może jeszcze na sekundę podejdę do Do tej kanny, która zawsze mnie cieszy, bo kanny rośliny egzotyczne. Tu mam tak naprawdę donicy jeszcze jedną, którą mam cebulki już od chyba 2 sezonów, ale ona rzadko zdąża zakwitnąć, także te są kupione na gotowcu, że tak powiem. U mnie po prostu po cienistej stronie ten okres wegetacji jest na pewno dłuższy. I na koniec jeszcze raz karnawał w Wenecji. Carnaval di Venezia, piękne wilce. I tak to właśnie dzisiaj wygląda. I na koniec jeszcze sadziec. No, to teraz już mogę kończyć. Dobrego poniedziałku.